Czy wiesz, w co dzisiaj sobie zagrasz na Robloxie? Niektórzy uważają, że Roblox jest dla dzieci, i rzeczywiście tak jest, ale i tak możesz w to grać. Od razu odpowiadając na ten komentarz, śmierdzisz gównem i nie widzisz, że to kompletnie co innego, nawołując do wcześniejszego shorta. Parkour Legacy. Kolejna gra, która nie cieszy się popularnością, a jednakże jest serio dobra. Gdy się nudzę, to odpalam tą grę. Fajnie się w nią gra, fajne animacje skakania i biegania oraz przewrotów, i podoba mi się mapa. Szkoda, że nie robią update'ów, bo może wtedy by miała więcej graczy, ale i tak miło się w nią gra. Oceniam tą grę siedem na dziesięć przez to, że nie ma update'ów. A ty napisz w komentarzu, czy ci się to spodobało. Biście oceniam na dziewięć slash dziesięć, bo niestety autor gry nie ma czasu na update'y. Gry, w które warto zagrać. Ale zanim zaczniemy, chciałbym podziękować nowym subskrybentom. I wanna test the game. Tą grę może kojarzycie z jakichś tam filmików. Tą gra zyskała swoją popularność dzięki jej trudności, ale nie ma wielu graczy jak na tak spoko grę. O to w niej chodzi, żeby cię zmylić. Wchodzimy w grę, wybieramy osi mode i no tak, no to wybieramy normal, na pozór miłe spokojny obby, i właśnie tak to działa. I teraz się mnie zapytacie, jak zwykłe obby może być trudne. W tej grze się nie znudzisz. Ale zanim zaczniemy, chciałbym podziękować trzydziestu sześciu nowym subskrybentom i tym starym subskrybentom, którzy są na tym kanale od dawna. Altitorture dwa. W tej grze najlepiej gra się z przyjacielem, ale jeśli go nie macie, to możecie grać z inną osobą jak ja, bo ją nie mam przyjaciół. Jak dołączymy, to słyszymy jakąś złowrogą nutę i widzimy, że to inne jest trochę duże. W szczególności, że jest mgła i jednak jest chyba dwa tysiące metrów wysokości z tego co wiem. Idziecie ze swoim przyjacielem do takiego gostka z depresją, który jak ja nie ma przyjaciela i cię nie wpuści bez niego. Jak w końcu jesteś z jakimś ziutkiem, to macie jakąś linę przyjaźni. Ja kogoś na siłę zabrałem. Idziecie razem jak najwyżej, a jak spadniecie to... Tą gra jest bardzo fajna i śmieszna, daję tej grze dziewięć na dziesięć. Tą gra jest chyba najlepszą na Robloxie, ale zanim zaczniemy, chciałbym wam oznajmić, że kiedyś miałem dwadzieścia tysięcy subskrypcji. No kiedyś, więc ziutek zostaw lajka i suba, jeśli podobają ci się moje filmy. Tak samo link do Discorda jest w opisie. Conquer the World, ta gra jest serio świetna. Jak dołączysz do tej gry, to możesz wybrać, czy chcesz wygrać w Europie, czy na świecie. Ja wybrałem Europę i wybieramy kraj. Więc nie będę omawiał wszystkiego, bo w rogu ekranu macie coś takiego jak tutorial, więc wysyłamy wiadomość Litwie, że chcę z nią walczyć. Teraz kupujemy domy, żeby mieć więcej ludzi. Wysyłamy pytanie sojusz Niemcom i Rosji, żeby nic się nie powtórzyło. Niemcy zaakceptowały sojusz i wypowiadamy Litwie wojnę i kierujemy żołnierzy na ich dawną stolicę. Trochę to zajmie, i bum, Litwa jest nasza. Teraz idziemy na Łotwę i przygotowujemy się do Czechosłowacji. Wygraliśmy z Łotwą i wygrywamy z Estonią. Atakujemy od razu Rumunię i od razu jedziemy na Czechosłowację. Aha, Niemcy je przejęły. Nie mówiłem tego, ale żeby przejąć państwo, wystarczy dostać się do stolicy danego kraju. Wbijamy się w Rumunię i wcześniej wykupione czołgi dodajemy, żeby ich było trochę. I właśnie Rosja wysłała nam wiadomość o wojnie. Muszę się przygotować i dostarczyć jak najwięcej żołnierzy. Właśnie Niemcy zniszczyły nasz sojusz, kupujemy lepsze rzeczy i walczymy z Rosją, a wystarczy mieć strategię. Ale Rosja zdaje się silniejsza. Właśnie Niemcy wypowiedziały nam wojnę, tylko nie Warszawa. Polska została przedzielona. Zagraj w tą grę i wznieś rewanż za Polskę. Powodzenia! Gry w Roblox, na które warto zwrócić uwagę, ale zanim zaczniemy, chcę podziękować nowym widzom za to, że tu są. Co jest z tym kanałem nie tak, ale dobra, to są statystyki mojego kanału z całego okresu i widzicie, mamy prawie sto tysięcy polubień i dziesięć tysięcy komentarzy, więc ziutek zostaw po sobie lajka i komentarz. Psycho w kanciastym nawiasie horror, ta gra jest odgapą od Pupkiller, tylko bez tego ziomka. Nie będę opowiadał całej gry, bo trwa z dwadzieścia minut, ale mogę wam powiedzieć, że jest spoko, spoko dialogi i nawet spoko gameplay, a jeśli tutaj zostałeś, to to jest oznaką, że ci się to spodobało, więc zostać coś po sobie.